Witajcie widzowie, z tej strony Paweł, a dzisiaj już start piątej edycji SquadCraft. Dziś, dzisiaj jeszcze piszę, wkrótce nowa edycja, więcej informacji na Discord. Ja w trakcie montowania dodam wam screen z informacji, gdzie jest pokazane, że start edycji w ten piątek i wersja to będzie jeden kropka osiemnaście i jeden kropka osiemnaście kropka dwa razem z jedynką. osiemnaście, jeden, dwa. Te wszystkie wersje jeden kropka osiemnaście będą działać na squadcraft kropka p l. A teraz krótkie Z W. A więc teraz widzicie na ekranie <coughs> teraz widzicie na ekranie screen z Discorda SquadCraft i też wam powiem, że planuję zrobić odcinek, jak tylko będzie start edycji. I teraz dokładną datę wam podam. <clears throat> Godzina na osiemnasta dzisiaj. Zapraszam was na serwer squadcraft kropka p l. To nie jest mój serwer, ale bardzo mi go lubię, ale bardzo mi się podoba i możemy tam razem pograć. Dodam, jeśli ktoś z moich widzów wbije, to niech mi da na M S G wiadomość mość G G. To go dodam do mojej działki, którą będę mieć jakiś czas. To zależy też, ile Lexusów będzie się dostawać na raz, no chyba że będzie praca, to jeszcze będę musiał robić tą pracę.
Ale tak czy siak, widzowie, jest serwer squadcraft kropka p l. Dzisiaj osiemnasta. Zapraszam was tam. I prawdopodobnie, i może mi się nawet uda zrobić live'a. Ale na pewno zrobię live'a jutro z Brawl Stars i w niedzielę. Więc pa!